Raport wzoru są cztery oczka. Jeżeli będziemy pracować na okrągło, to nabieramy tak, żeby dzieliło się nam na cztery ilość naszych oczek. Jak będziemy obrotowymi ściegami pracować, no to dodajemy jeszcze jedno oczko dla symetrii na koniec. No i po oczku od krawędzi. Tu nabrałam na drutach na dwa raporty, czyli osiem oczek plus jedno oczko dla symetrii dziewięć i dwa oczka od krawędzi i wszystkich mam jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście oczek. No i teraz zaczniemy. Nabrałam tak na dwa raporty, żeby było dobrze widać, gdzie jest koniec raportu i jak się skończy na przykład po y, pary tam raportów. I tak, pierwsze oczko my zdejmujemy od krawędzi, który nam się nie liczy do wzoru i dalej robimy wzór. Pierwsze oczko wzoru robimy lewe. Dalej narzut. Następne oczko zdejmuję bez przerabiania i dwa oczka przerabiam razem, bo musimy mieć tych trzy oczka przerobione razem. Dlatego dwa najpierw przerabiam, jedno oczko zdjęłam, dwa przerabiam razem, tak żeby średnie stało tutaj za tym oczkiem. I teraz to oczko, które zdjęłam, po prostu przerzucam przez niego, przez tych dwa oczka. I to jest zrobione trzy oczka razem. Robimy narzut i skończył się nam pierwszy raport. Drugi raport także samo zaczynamy, jak zaczęłyśmy pierwsze oczko, czyli jedno lewe, narzut, następne oczko zdejmuję bez przerabiania, dalej mam dwa oczka razem, przerobione jednym oczkiem I to, które zdjęłam, przerzucam po prostu przez niego. Znowu mam trzy oczka zrobione razem. Tu widać ich. I tak wyszło, że środkowe oczko mi wyszło z tyłu. Robię narzut i to się skończył nam drugi raport. No i dla symetrii, tak jak zaczynałam od lewego oczka, tu przerabiam jedno oczko lewe. To tylko odwrotowymi ściegami. Jeżeli na okrągło, to tego dla symetrii już nie robimy. Zamykam ścieg. Drugi ścieg raportu. Pierwsze oczko od krawędzi zabieramy. I dalej mamy prawe oczko raz. Narzut przerabiamy go jako prawe oczko. Dalej tu, gdzie mieliśmy trzy oczka razem jednym, go ich widać, przerabiamy lewym oczkiem. Dalej znowu mamy narzut, oczko i narzut. Tych trzy oczka, czyli z narzutami, przerabiamy trzy prawe oczka. Narzut raz prawy, dalej następny. Robimy tam, patrzymy sobie jak lepiej, ja tak, żeby nie, od, nie było przekręcone, dlatego z tej strony wejdę, zrobię prawy i mi tak prosto ono położy się. I narzut nieprzekręcony, czyli tak, żeby dziureczka była, też prawe oczko. Dalej znowu mam tych trzy oczka to razem, to przerabiam jednym lewym. I do końca mam znowu narzut i prawe oczko. Narzut przerobiłam tak, żeby nie było przekręcone, była fajna dziureczka. No a tutaj mam to prawe oczko, to wejdzie tak za tylną stronę, żeby też nie przekręcić go, żeby było tak ładnie. Zamykam ścieg. Drugi ścieg raportu jest zrobiony. Dalej robimy trzeci ścieg. Pierwszy zabieram. Mam, widać już lewy raz, lewy dwa, tutaj już po wzórku idziemy, prawy, też tak, żeby nie przekręcać. Jest prawy. Dalej mam trzy lewe. Raz, dwa, trzy, prawe i do końca mam, do końca raportu dwa oczka lewe. Zamykam. Czwarty.
Przerabiamy znowu po wzorku. Mamy prawe, prawe, lewe, prawe, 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 jedno lewe i mam do końca dwa prawe. Raz, dwa, zamykamy ścieg. Czwarty jest zrobiony. Teraz piąty ścieg. Teraz musimy zrobić sobie, bo tutaj widać, że tu mieliśmy prawe oczko, tak, tu i tu. I teraz musimy tutaj po środku zrobić prawe. Czyli zaczynamy. Pierwszy zdejmujemy. Mamy dwa oczka, które musimy zrobić dwa razem jednym prawym. Jest prawe oczko. Jak zrobiliśmy dwa, to robimy narzut. Dalej mamy prawe oczko, narzut i tych trzy, które były trzy lewe, przerabiamy ich razem jednym prawym. Czyli pierwszy zdejmujemy, następnych dwa oczka przerabiam jednym prawym i to, które zdjęłam, to przerzucam przez te oczko, które dopiero przerobiłam dwa razy. Jest mam trzy oczka razem zrobione. Robimy narzut, prawe oczko, narzut i tych dwa ostatnich przerabiam dwa razy. I wychodzi nam, że na początku tego ściegu mieliśmy dwa razy i jeden narzut. I na koniec mamy też dwa razy jeden narzut. A po środku będziemy mieć narzut trzy razy narzut. Tak teraz wygląda. Odwracamy się. Szósty ścieg. Pierwsze oczko zdejmujemy i tu mamy jedno, czyli tutaj, gdzie byliśmy dwa razy, to robimy lewe oczko. Dalej mamy trzy prawe, bo narzut, oczko i narzut. To trzy prawe oczka. Tak, żeby nie były odwrócone. Raz, dwa, trzy. Dalej tutaj, gdzie trzy było razem, to robimy lewe oczko. I znowu tutaj mamy trzy oczka prawe. Raz, dwa, trzy. Do końca mamy jedno lewe. Zamykamy ścieg.
Siódmy ścieg raportu przerabiamy po wzorku, czyli mamy prawe oczko, dalej trzy lewe, prawe, znowu trzy lewe i jedno prawe. Zamykam ścieg. I teraz się zmieniło. Tu, gdzie mieliśmy w pierwszej połowie naszego raportu lewe oczko, stało prawe. Tam, gdzie mieliśmy prawe oczko, stało trzy lewe. Tutaj, gdzie byliśmy trzy, mieliśmy tutaj lewe oczko, wyszło nam z trzech jedno prawe, a tu z jednego prawego wyszło, jak i tu, trzy lewe. Czyli teraz nam zmieniło się, tak? I dorabiamy ostatni ścieg raportu, czyli ósmy. Idziemy po wzorku. Lewe, trzy prawe, lewe, trzy prawe, lewe, zamykamy ścieg. I to jest zrobiony jeden raport wzoru. Dwa w oczkach i jeden w ściegach. I osiem ściegów mamy w raporcie. To jest jego lewa ta strona. I znowu teraz zaczynamy, jak robiłyśmy na początku. I jeszcze tutaj pokażę, jak zaczynamy, tak jak robiłyśmy pierwszy ścieg. Czyli zabieramy i robimy jedno lewe. Dalej mamy trzy oczka razem prawym, czyli narzut. Jedno zdejmuję, dwa przerabiam razem. To przerzucam, które zdjęłam przez nich. Robię narzut, lewe oczko, tak jak mieliśmy na początku. Znowu robimy narzut i trzy oczka przerabiamy razem, czyli jedno zdejmujemy, najpierw przerabiamy dalej dwa oczka razem i później to, które zdjęliśmy, przerzucamy przez nie. Robimy narzut i lewe oczko.
Zamykamy ścieg. Czyli zaczynamy znowu od początku, tak jak robiliśmy tu, tak będzie nam i następny raport. I tak robimy od początku po osiem ściegów, czyli mamy pierwszy raport, jeden raport osiem ściegów, no to zaczynamy od pierwszego, przedłużamy dalej i będziemy mieć, no to my zrobiłyśmy tu jeden, tutaj mam drugi, mam trzeci i połowa czwartego, tak widać. Raz, dwa, trzy, a nie, były cztery pełnych, tak? Bo jest tutaj tak, wezmę drutami, żeby było widać, czy to jest jeden raport, później drugi, trzeci i czwarty. Zaczynam za każdym razem z pierwszego raportu. I mamy tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć raportów tutaj mam zrobione. Jest bardzo ładny, naprawdę. Spróbujcie, zobaczycie, jak fajnie wygląda to. Druga strona, moim zdaniem może i lepsza jest, też bardzo fajna, piękna. Mam nadzieję, że ten filmik się spodobał, wzór takoż. Czekam na Wasze komentarze, zostaw paluszek do góry. Jeżeli nie subskrybujesz kanał, to proszę zasubskrybować. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.